Cześć, chciałem Wam dzisiaj pokazać aplikację Meteo autorstwa Łukasza Rejmana. Część z Was być może zna tego dewelopera, bo on jest odpowiedzialny za bardzo fajną edycję popularnego niegdyś Snake'a. No i ta aplikacja, mówi tutaj o Meteo, jest nie tylko dlatego bardzo fajną propozycją, bo pochodzi od naszego rodaka, ale dlatego, że jest po prostu bardzo dobrym produktem. Zobaczmy więc, jak ona wygląda. Wita nas ekran z naszymi miejscami, które przypięliśmy, które wyszukaliśmy i w których chcemy, by prognoza była sprawdzana. Tutaj nie mamy dużo informacji, bo tylko tak naprawdę jakieś takie szczątkowe, skrótowe informacje dotyczące opadów, zachmurzenia, ciśnienia i temperatury, ale po tapnięciu na daną lokalizację otrzymamy ich już nieco więcej. I tu zauważycie, to że aplikacja nie jest być może tak ładna jak Weather Flow, jak Amazing Weather, ale na pewno jest bardzo informatywna i dostarcza masę wiadomości z zakresu prognozy pogody. To jest główna strona dla danej lokalizacji. To już nieco więcej informacji. Mamy też wschód słońca, zachód słońca, a po kliknięciu na każdą z tych ikonek, które widzicie tutaj u góry, otrzymamy kolejne informacje, z tym, że one będą prezentowane w postaci takich grafów. Możemy to sobie przypiąć oczywiście do ekranu głównego i możemy, co ciekawe, zobaczyć to także w przeglądarce, ponieważ aplikacja Łukasza Rejmana korzysta z danych meteo.pl. I to będzie wyglądało mniej więcej tak. Również takie kolorowe grafy tego Instytutu Meteorologicznego. Wracamy do naszej aplikacji. Po temperaturze mamy opady, mamy ciśnienie, mamy zachmurzenie w oktanach, cokolwiek to nie znaczy, i mamy wiatr. Więc tak prezentuje się mniej więcej aplikacja Łukasza Rejmana. Tutaj widzicie jeszcze jej kafelek dla miejsca, w tym przypadku dla Tarnowa, który przypiąłem. Kafelek może być najmniejszy, może być średni, niestety nie może być największy i przypuszczam, że to samo dotyczy kafelka samej aplikacji. Tak, autor jeszcze najwidoczniej nie zdecydował się na wsparcie tego najszerszego kafelka. Jak możemy sobie dodawać nasze miasta? Nasze miasta możemy sobie dodawać poprzez opcję Dodaj. Jeżeli mieszkamy w którymś z tych większych miast, to po prostu ono znajdzie się na liście. Jeżeli nie, wyszukujemy tą miejscowość. Minusem będzie to, że aktualizacja nie wyszukuje czasem bardzo małych miejscowości i miejscowości spoza rejonu naszego kraju.
Drugim sposobem dodawania miejsc tutaj do naszej aplikacji jest mapa. Wystarczy, że sobie tutaj znajdziemy odpowiednią lokalizację. Powiedzmy, że będzie to tutaj. Przytrzymujemy chwilę i aplikacja sprawdza pogodę. Taką lokalizację możemy później bezproblemowo przypiąć do naszych miast. Zmieniamy jej nazwę. Ja wpiszę teraz byle co i zapisujemy. Wygląda to dokładnie tak samo jak w przypadku innych miejsc. Również możemy tę pogodę sprawdzić w przeglądarce, przypiąć kafelek. Bardzo fajną opcją jest też pomoc, ponieważ znajdziemy tutaj wszystkie ikony, które wykorzystał deweloper przy tworzeniu aplikacji. W ogóle jest to taki fajny samouczek odnośnie całej tej aplikacji. Wszystko jest bardzo jasno wyjaśnione, więc warto się z tym zapoznać przed korzystaniem z aplikacji. Znajdziemy tutaj jeszcze komentarz, to już dla osób chyba bardziej zainteresowanych tematyką prognozy pogody. On jest nieco przydługawy, ale można poczytać. I na koniec informacje dotyczące samej aplikacji, kontaktu z autorem, czy też ocenienia aplikacji w sklepie Microsoftu. Tak prezentuje się Meteo od Łukasza Rejmana. Ja Was zachęcam do sprawdzenia tej aplikacji, podzielenia się swoim komentarzem w sklepie Microsoftu, no i ewentualnych oczywiście uwag tutaj na moim kanale, czy też gdzieś w miejscu, w którym który Łukasz Rejman poświęcił na dodawanie swoich sugestii i uwag. Będzie wszystko, jeśli chodzi o tę aplikację. Trzymajcie się i do zobaczenia.